Pavol, dzisiaj tylko remis czy aż remis z Koroną Kielce?
No tylko remis w naszej sytuacji chcieliśmy wygrać. No. W tej sytuacji tylko remis. Z drugiej strony graliśmy o jednego mniej, dwadzieścia minut. No to jakby patrzeć na to z tej strony, to, to remis nie jest zły wynik, ale chcieliśmy dzisiaj wygrać ten mecz na, u siebie.
Sam dzisiaj zdobyłeś bramkę swoją pierwszą w Ekstraklasie, jednak wielkiej radości po niej nie okazywałeś. Tak samo było w Bielsku po trafieniu samobójczym Koniecznego. Z czego to wynika?
No bo w Bielsku to była samobójcza bramka, no tam się nie ma co jak dużo cieszyć. No. A dzisiaj strzeliłem pierwszą bramkę, tylko nie dała zwycięstwa, no to nie ma radości po takich golach.
Po zmianie stron praktycznie nie zagroziliście bramce Korony.
No tak, no. Nie najlepszy mecz zaszedł dzisiaj z naszej strony. W Bielsku pierwsza połowa nie, nie zagraliśmy dobrze, w drugiej potrafiliśmy odwrócić yy, wynik i wygraliśmy. Dzisiaj, dzisiaj nam się to nie udało. No.
Przed wami spotkanie z Polonią Warszawa. Wyjazd ciężki, natomiast drużyna z problemami.
Tak, tylko z problemami, nie z problemami musimy się przygotować na ten mecz, jak na, na wszystkie zagrać, zagrać lepiej, jak graliśmy dzisiaj, a podstawa jest donieść trzy punkty.
Dzisiaj to twoja pierwsza bramka w sezonie. Chciałbyś ją komuś zadedykować?
No, może, może narzeczonej, jak już tak pan pyta. <laughs>
Życie bez zwycięstwa poza Kielcami.
I to może troszeczkę nas martwić, że cały sezon mija i my po raz kolejny wracamy bez zdobyczy trzech punktów. Mecz oceniam, że, że jednak mogliśmy się pokusić o zwycięstwo, bo mieliśmy rzut karny w pierwszej połowie, graliśmy w, prze, w przewadze jednego zawodnika ostatnio bodajże piętnaście minut, więc mogliśmy naprawdę pokusić się tutaj o zwycięstwo. Troszeczkę brakło szczęścia, mecz, mecz walki i, i wracamy z jednym punktem, ale ten, ten niedosyt troszeczkę zostaje, mimo że graliśmy tutaj z drużyną, która zajmuje trzecie miejsce, ale tak jak wcześniej wspomniałem, troszeczkę, troszeczkę żałujemy, że nie udało się zdobyć tych trzech punktów.
No właśnie, ale na boisku nie było widać, że jakaś jest trzecia w tabeli, bo po tym rzucie karnym praktycznie nie schodziliście z połowy gospodarzy.
Znaczy mieliśmy takie założenie, że, że, żeby w końcu się przełamać, zdobyć trzy punkty i tutaj troszeczkę mieć przewagę nad Piastem, właśnie zaskoczyć, zaatakować ich i to nam się udało, bo mimo straty bramki na jeden jeden ruszyliśmy, mieliśmy tę sytuację właśnie razem z rzutem karnym, aby wynik podwyższyć. No niestety nie udało się i tak jak, tak jak mówię, że, że gdzieś ten fatum wyjazdowy trwa, bo sytuacje w drugiej połowie także były, nie udało się ich wykorzystać i mecz zakończył się remisem.
Dla ciebie jakiś szczególny mecz, w końcu jeszcze parę lat temu grałeś tutaj w Gliwicach.
Na pewno troszeczkę Serce mocniej zabiło, jak tutaj przyjechałem, chociaż naprawdę wiele się zmieniło, prawie wszystko. Jednak, jednak fajnie było zagrać, co prawda już na nowym obiekcie, ale, ale gdzieś te wspomnienia są. Szkoda, że, że wtedy to tak się potoczyło, ale już myślami do tego nie wracam. Minęło sporo czasu i teraz jestem w Koronie, z czego bardzo się cieszę.
Okej, dzięki.
Dziękuję.
Na początek, jak to było przy tym trafieniu na jeden zero dla Korony, bo tam jedne źródła podają, że Kamil Adamek, drugie, że to jest bramka samobójcza.
No, tam był strzał z lewej strony, Daro Trela jakby wybił piłkę do środka i ja zagrałem piłkę, odbyła się od tego napastnika, no. Trochę smuly, ale tak po prostu jest, no, w piłce.
Dzisiaj chyba tego występu do udanych zaliczyć nie możesz, ponieważ to właśnie ten rzut karny, ta, ta sytuacja bramkowa i później jeszcze czerwona kartka w ważnym momencie spotkania.
Hmm. No tak, no. Po prostu nie jestem z tego zadowolony, no, z tej czerwonej kartki. Wyglądało tak, to tak, że od tej sześćdziesiątej minuty zaczęła być taka przewaga dla nas, myślę, to nas trochę zatrzymało, no. Szkoda, ale tak punkt dwadzieścia minut jsme grali w dziesięć, tak punkt myślę, że jest dobry w końcu.
Kibice chyba myśleli, że może być powtórka ze Śląska Wrocław, gdzie Radek Morawski w końcówce spotkania, no tym razem się nie udało.
No. Tak, byłoby dobrze, no, ale Korona, Korona zagrała dobrze w końcu i, i punkt dzisiaj jest, chyba jest dobry.
No tak, ale może, go, może trochę stopować brak zwycięstwa drogę do pucharów europejskich.
No tak jest, no. Zagraliśmy trzynaście meczów, meczów w tej rundzie i tylko dwa przegraliśmy, no. Musimy iść skoncentrować się na następny mecz na Polonii i spróbować wygrać ten mecz.
No właśnie, w Warszawie będzie na pewno bardzo ciężkie spotkanie. Polonia ostatnio cztery zero wygrała choćby w Zabrzu.
Na pewno tak, no. Polonia bardzo dobrze gra z, kontra, z kontrataku i musimy się do tego przygotować. No, mają bardzo szybkie gracze i myślę, że to będzie ciekawy mecz dla kibiców.
Dzisiaj było mało tych sytuacji pod bramką gości, gdzie w poprzednich spotkaniach no jednak udawało się do nich dochodzić. No dzisiaj poza tą jedn-, poza trafieniem Cicmana, no słabo.
No, Korona była bardzo dobrze przygotowana do tego meczu. Myślę, że oni bardzo dobrze się ustawiali stylu i myślę, że nasze atuty dzisiaj nie wyglądały tak dobrze jak zawsze. I tak jest, no, Korona zagrała dobrze, dobrze stylu i myślę, myślę, że tak ogólnie w meczu było mało sytuacji dzisiaj. No.
Będą puchary w Gliwicach?
Mam nadzieję, że tak będzie. No. Jeszcze dwa mecze i, i będziemy wiedzieli, co, co się wydarzy czy nie.
Okej, dzięki.
Dziękuję.